Hej, hej! Witam Was bardzo gorąco i od razu na wstępie Wam powiem, że z dzisiejszym odcinkiem troszkę poszalałam. Wraz z Radziem mamy ustalony budżet, wszystko z góry ze zdrapkami jest zaplanowane, a zaplanowane w takim sensie, że bawiąc się w gry zdrapkowe, mamy ściśle określony budżet na nie. Jeżeli jest czas, że zdrapki mało nam oddają, to też pojawiają się odcinki z mniejszym wkładem finansowym. Ostatnimi czasy zdrapki nam ładnie wchodziły, a więc też będziemy mieli kilka odcinków tak mocniej rozbudowanych. Na dzisiejszą zabawę przeznaczam 70 zł. Wszystko to jest z wymianki, a przed nami super linie razy 2, starożytny skarb 500 maxi cash, zdrap party, starożytny skarb, mega pensja i paradiso. A więc kochani, trzymajcie mocno kciuki, a ja zacznę sobie od tej poczciwej super linii. Zdrapka z numerkiem 31 i kochani, nie zapomnijcie mocno zacisnąć kciuków. No to jedziemy. A pierwsze dwa symbole to ptak i okulary. Dobra, okulary mamy. Postaram się w dniu dzisiejszym nie pomijać, aczkolwiek nic nie obiecuję. No i kończymy na tych okularach tylko. No ani jednego ptaszka. Balony i czapka. Balony, czapka. Dobra, czapki już są dwie, więc lepiej niż ten pierwszy przelot. A nieopodal zaraz mamy balony. I jeszcze jedną czapkę. Czy balony i czapka jeszcze się pojawią? Właśnie czapka jest. Bez balonów. Łódź i sakwa. Łódź i sakwa. Dobra, łódka jest. A co ze sakiewką? No jest druga łódka, ale i sakwa się pojawia pod sam koniec. Ale jest. Lody i arbuz. No jestem ciekawa, jak nam dzisiejszy draping wyjdzie, jak wypadnie. A my szukamy lodów i arbuzów. Dobra, lodzik jest. Kolejny lód. Tutaj mamy loda. Jeszcze jeden lód, a po arbuzie ani śladu, ale tu jeszcze loda mamy. No, arbuz nam nie dany, a bardzo lubię. Klucz i popcorn, kolejne symbole. Klucze i popcorny. No i Wam powiem, że na jednym kluczyku kończymy. Popcornu ani jednego. Tak jak Radzio mówił, albo pełno, albo wcale. A tymczasem korona i słoń. Dobra, korona już odhaczona, a nawet i dwie. Ale słoń też tu gdzieś był. O, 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 mamy słonia, jeszcze jedna korona i na końcu jeszcze parka.
Serducho i moneta. Dobra, jest moneta, jest serduszko. Kolejne serce, kolejna moneta. O, i nie mogli tak od razu. Tutaj jeszcze sercem kończymy i kończymy też monetą. No to czas na dzwon i na tęczę. No tęcze były. Dobra, jedna, druga. Ale bez dzwonu. No. Klapki i cytryna. O, te to widziałam. Dobra, mamy klapki. Jest cytryna i jest linia. Tutaj cytryna, cytryna. Kolejne klapki razem z cytryną. I coś poniżej. No już nic nie dorzucimy. No ale jedną linię mamy. Taki dobry rozruch. Wiatrak i piłka. Wiatraki i piłki. Dobra, od piłeczki zaczniemy. Tutaj wiatrak jest i piłka i na dole nic. Dobra, ostatnie dwa symbole. A będzie to kwiat i gwiazda. Kwiaty i gwiazdy. Dobra, jedna z gwiazd jest. Jest i druga. I tutaj mamy kwiatka. No, pozostajemy tylko z tą jedną linią. Ale dobrze, że ją mamy. A pod naszą linią 5 zł zwrotu. No mówię, takie dobre rozpoczęcie. Zawsze już coś na pomnożenie wpada. A przed nami, moi drodzy, druga z superlinii. Tym razem numerek 40. I tak mocno trzymajcie kciuki jak przed chwilką. A w tej zdrapce rozpoczynamy motylem i ptakiem. Motyl i ptak. Dobra, jest motyl, jest ptak. Tutaj postój, poniżej nic, no i na dole jeszcze mamy ptaszka. Wiatrak i klapki. Dobra, wiatrak na szczycie. Kolejny wiatraczek. Gdzie te klapki? No, klapek nie dali. Ale za to wiatraków kilka było. Moneta i sakwa. Szukamy monety i sakwy. Dobra, jest moneta. Jest i druga. Ale po sakwie ani śladu. No nie ma, nie ma. No to kwiat i łódź. Kwiaty i łodzie. Dobra, mamy łódkę. Jest i druga. Tutaj kwiatek. I na samym dole kwiatkiem kończymy. Słońce i diament. Kolejny z symboli. Mamy diamencik. Jest i drugi. Wyjrzało słońce. A tutaj jeszcze diament. A nawet i dwa.
Lody i krab. Lody i kraby. Dobra, mamy kraba. Są i lody. Tutaj jeszcze po lodziku. I zabieramy się za kolejne symbole. Gwiazda i biedronka. Gwiazda, biedronka. Dobra, biedrona już jest. Gwiazdę mamy. I na dole jeszcze niebo pełne gwiazd. A raczej zdrapka. Tęcza i klucz. No, symboli coraz mniej, ale też coraz mniej nam do linii brakuje. Tęcza i klucz. No, tutaj dopiero na samym końcuszku kluczyk. Popcorn i piłka. No, tym razem tutaj popcorn mi mignął, a więc gdzieś go wykreślimy. Oprócz niego jeszcze piłeczkę. Popcorn i piłka. O, tutaj jest rzekomy popcorn. Dobra, dwa przedostatnie symbole, a będzie to arbuz wraz ze słoniem. I tak, słonia już tutaj mamy. Jest i drugi, jest trzeci. O, nawet kolejny. Proszę, jak się słonie posypały. A z czego my jeszcze szukamy? Arbuza. No, arbuza nie uświadczymy. Dobra, dwa ostatnie. Parasol i cytryna. To jedziemy znowu od dołu. Mamy cytrynę, jest i druga. I tutaj ostatnia z cytryn. No, parasola nie było. Także co? Także pusto. No, jedna z dwóch super linii nam tutaj zaszalała. A to wiecie co? Jak tak sprawnie nam idzie, to od razu wszystkie te dłuższe zdrapki podostrze, Paradiso i numer 17. Później już wszystko krótkie będzie szło. O. No to jedziemy. Dwa pierwsze symbole, a będzie to strój i latarnia. Dobra, kostium mamy. Nic aż do gry czwartej, bo tutaj aż trzy latarnie. I na dole coś dokładamy. No, dołożymy sobie jeszcze jeden kostium. A, i jeszcze jedną latarnię. Kompas i krab. Kompasy i kraby. I tak, pierwszy krab odhaczone, pierwsze kompasy zmazane. A pod piątką sobie jeszcze dopełnimy tego kraba tutaj. Parasol i okulary. Parasol, okulary. Dobra, parasol już mamy. Długo, długo nic. Aż do tej pary okularów, ale jeszcze parasol się powtórzył. No zawsze coś, zawsze jeden symbol do przodu. Piłka i arbuz. Piłki, arbuzy. Dobra, jest arbuz. Tutaj kolejny arbuz, ale i piłka jest. Liść i szorty. Dobra, listek na jedynce, listek na dwójce, szorty pod trójką. Czwórka stoi, a pod piątką, o ile portków.
Bez liścia. Kostka i termometr. No to jedziemy. Termometr już mamy. I to nie jeden. Jest i kostka. I coś dokładamy? No akurat nic. Kapelusz i palma. I już ostatni rząd, kochani, obrabiamy. Jest palma. Są dwa kapelusze. Tutaj jeszcze domarzymy sobie palemkę. I na dole, no kapelusze razy 3. To samo było z portkami, nie? No to kolejne, troszkę symboli jeszcze mamy, a więc cały czas są szanse na wygraną. Wiadro i lody. I tak, lodzik jest. Jest i wiadro. No na dole akurat nic. Przedostatnia parka. Żółw i ośmiornica. No taka nietypowa para. No taka mała, mało pasująca do siebie. Dobra, ostatnie dwa piórka. Pomarańcza i płetwy. No liczymy na to, że dadzą nam jakąś linię. No i pierwsze płetwy widzę pod trójką, pomarańcza pod czwórką i na dole no nie ma żadnego z naszych symboli, a szkoda. No zdrapkę mamy pustą. Chyba że coś pominęłam, ale chyba raczej nie. Dobra, kontrolne różne. Paradiso. Dzisiaj się jakoś specjalnie nie popisała. Dobra, to zostały nam same krótkie zdrapki i będziemy je drapać, wiecie co? Tak jak lecą, co? Od starożytnego zaczniemy, będziemy kończyć na mega pensji. A więc starożytny skarb, numerek 13. Ostatnio w 13 mieliśmy tutaj w starożytnym skarbie 50 zł. I kiedyś pamiętam, że też w 13 nam tutaj fajna wygrana weszła. No ale to nie oznacza, że we wszystkich paczkach 13 jest wygrana, a więc tutaj może być pustaczek. A wiecie co, może większe jednak, co lepiej będzie się Wam oglądało. O! Także kochani, trzymajcie mocno kciuki, może i ta też będzie wyjątkowa, a to za chwilkę się okaże. Mamy dzban, jest łuk, jest harfa, słońce i na koniec Kleopatra, wszystkie różne. A chodzi nam o to, aby w jednej linii były trzy takie same symbole. Papirus sfinks, o drugi sfinks. Jest szans, o drugie słoneczko. A i harfa popsuła nam szyki, ale jest szansa na bonusa. Dobra, gra trzecia. Zaczynamy od faraona. Jest mumia. Statek. O, trzecie słoneczko. 3/4 sukcesu mamy. No fajnie by było, jakby ten bonusik nam wszedł. A tutaj dzban, piramida, łuk. I zobaczcie, mamy bonusa. Jest wygrana. Może i jeszcze coś w linii dołożymy.
Mamy przed sobą jeszcze trzy gry. Dobra, tutaj ibis, faraon, wielbłąd. O, drugi wielbłąd jest, będzie trzeci? No nie, papirus nam pokrzyżował plany. No to zerknijmy, może i szóstka będzie dla nas łaskawa. Wielbłąd, dzban, piramida, druga piramida, no będzie w końcu trzecia. No nie, no znowu harfa nam psuje szyki. A siódemka? Winogrono, papirus, hełm, drugi hełm. Co myślicie? No niech już będzie ten hełm. I jest hełm. No fajna zdrapka. I wiecie co? Od tych hełmów zaczniemy. Pod siódemką wygrana to 20 zł. No i świetnie. A w polu bonusowym dokładamy jeszcze dyszkę. Także kochani, trzy dychy nasze na tej zdrapce. Kontrolna literka T, a tutaj mamy drugą T. No tak mówiłam o tych trzynastkach. No ale to, że nam się trafiło kilka wygranych z tej zdrapki, to nie oznacza, że we wszystkich paczkach ta trzynastka jest wygrana, tak jak już mówiłam. No po tym starożytnym bardzo dużo nadruku. A my, moi drodzy, przechodzimy do 500 tysięcy Maxi Cash. Zdrapka z numerkiem 16. Szukamy takiego oto pliczku i wygrywających liczb. Troszkę większe. O. No to jedziemy. Oprócz pliku będą tu nam wygrywały 55, 14, 52, 22 i 44. No może i na którąś z tych liczb tutaj natrafimy. A mamy 11, 25, 52 potrzebujemy, 16, 36 i 15 blisko. Drugi rządek 56, 43, 29, 17 i 32. No krążymy, krążymy w koło tych wygranych, a kolejna 24, 53, 46, 13, no 14 bym poprosiła, 59 i ostatnie pliki już, 21, 18 jak odliczanie, 33, 23 i na końcu 38. Ani pliku, ani wygrywającej liczby. No to teraz z góry na dół, strap party, numerek 7, a szukamy takiej oto czapeczki. No to jedziemy. A w pierwszym polu czekało awokado, kolejny aparat, dzwonek, muszka, no tą czapkę poproszę, saksofon, tofi. No słodko się robi, ale nie na wygraną na razie. Mamy lustro, jest sukienka, o tutaj daleko, daleko szpilka, szminka, torba, wiśnie, naszyjnik. No jest szykownie, ale my chcemy tą czapeczkę i ją mamy, kochani, w porę to powiedziałam. Czapka jest wygrana. Kolejna róża, winogrono, kapelusz, perła i na samym dole czaiły się okulary. Ale czapeczka jest, a pod nią calutkie 10 zł zwrotu. Dobra i dycha. Jak to się mówi, grosz do grosza, a będzie kokosza. Kontrolne literki Z.
Dobra, to kolejny starożytny skarb, bo w swoim zestawie mieliśmy aż dwa. Trzynastka już weszła w obroty, a teraz, kochani, ósemka. No, trzymajcie tak samo kciuki, jak trzymaliście za poprzednią zdrapkę. A my zaczynamy od dzbana. Piramida, ibis, sfinks i papirus, wszystkie różne. Statek, faraon, hełm. O, bonusa już nie będzie. No, tutaj też różności. Winogrono. Tak drapię teraz, bo nie chcę, zobaczcie, tu jest kontrolna, nie chcę drugiej nadrapać. Statek, mumia i ibis. No, same różności, nawet podwójnie nam nie dadzą. Kleopatra, mumia, skrzynia, ibis i na końcu wielbłąd. Tutaj w piąteczce zaczynamy od statku. Jest papirus, skrzynia, wielbłąd i druga skrzynia. No przynajmniej coś się dwa razy powtórzyło. A tutaj winogrono, Kleopatra, palma. O, druga Kleopatra, będzie trzecia. No nie, blisko było, ale tutaj jej mąż. Dobra, to teraz piramida. Poczekajcie, bo zapomniałam. O, mumia, właśnie. Mumia, wielbłąd, harfa i niestety wygranej tutaj w ósemeczce nie ma. No ale fajnie, że w tej trzynastce była. Dobra, to ostatnia zdrapka na dziś, a jest to mega pensja z numerkiem 15 i bierzemy już ją w obroty. Szukamy dwa razy napisu mega pensja, a oprócz niej liczymy na takie liczby jak 38, 8, 24, 21 i 13. A zaczynamy od 34, no wygrywających nie ma. 37, jeden więcej potrzebujemy. 16, 23 blisko i 15 na sam koniec. To może w drugim rzędzie. 26, piąteczka, 9, 7, no ósemkę chcemy, ósemkę, a dają trójkę. Kolejna to 25, 40, dwójka, 12, no trzynastkę dajcie, 46, no ostatni rząd. Czasami na sam koniec się zdarza wygrana, nie? Tutaj mega pensja, kolejna 29, 47 stanowczo za wysoko, 36 i na przykład tą trzynastkę teraz bym poprosiła. A dostajemy 22, potrzebne było 21. Także kochani, w pensji nam nie pykło, no ale z pustymi rękami nie wychodzimy z drapingu. Na 70 zł. To, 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 to i jeszcze to było puste, ale za to trzy zdrapki wygrały. I tak, tutaj były trzy dyszki, dychę dokłada zdraparty, no i piątka jeszcze w superlinii, czyli ile? 45 zł. Na 70 to nie jest wcale zły wynik. Tą 45 dokładamy do kolejnego miksu, a ja się z Wami już żegnam. Dziękuję Wam pięknie za oglądanie, pozdrawiam Was bardzo gorąco i moi drodzy, do następnego. No to pa!